Hadrian's Wall, our last line of defense against the barbarous Picts.
It is a line of sorts.
At the end of our tour is Winchester, the heart of Wessex, where is King Alfred? Those honorless Picts, they have taken the king. We must seek them north of Hadrian's Wall. Where are you, my king?
I'm sure he is somewhere.
<laughs> O mój Boże.
Do not worry, my king. I am coming.
No zobaczymy. No zresztą to strasznie wolno biega, kurde. Bo my za szybcy jesteśmy. Jest i król.
My king! What happened? Why won't you speak?
Who in hell's name are you? Why are you going through my things? Thor's balls, you found it. Why did you take it back? You set him off again.
Traitor! The king won't speak to me. You cut out his tongue.
He has no tongue!
Because you cut it out!
You're his son?
Do not feed this fantasy. His wits wither and become those of a babe. I took him here to ease his madness, but it grows worse. I try using reason or playing along, but he hears only what he wants to hear.
Only what he wants to hear. I have an idea that could help, if you let me. Old man, your king is worn out from his ordeal. I can hear him speak very softly. He is praising you. He wants to thank...
Hising.
He wants to thank Hising for his loyalty to the crown.
What else does he say?
The Picts, terrified at word of your approach, will pledge themselves to the crown if you spare their lives.
They will?
And they agree to pay a daily tribute of food and other goods in exchange for free passage through your lands.
Oh, it is a good deal and greater news. Thank you. You may leave the king in my care now.
This will only lead to further delusion.
You will know at least that he eats every day. And maybe someday the fog will lift.
Forgive my ill will. I knew this would be a difficult end, but sometimes the weight bears down heavily.
There's courage and honor in what you do, and the gods know it. Good luck to you. Looks like England is united.
The Picts have been fine subjects. King Alfred is pleased.
The peace
Nice. No dobra, został nam tylko jeszcze ten nasz znaczniczek, który nie wiadomo, co tam nosi ze sobą. Coś może tam jeszcze być. Ale zobaczmy. Zobaczmy. Nice.
Cannot remain long in this ice bath.
Hey, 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 yeah!
Run up the sail!
Du, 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 du.
Strike up a tune. You salt skulls, got a story?
Some years ago, I took to sea with a sword dancer called Egil. A brooding warrior with a face of stone and oak-hard arms. On a raid in Courland, we shored up along the edge of a forest and explored until we came to People Parts, a large farm. It was night, and all were asleep. So we set about plundering the place in the quiet of eve, taking sheep and goats as we pleased. It was then that Egil saw a farmhand and pressed the boy for the family's hidden silver. The farmhand squawked like a crow, being hid beneath an anvil.
Dobra, tu nic nie ma. Mamy całość tutaj zrobioną. Nice. Pięknie. To mi się podoba. To mi się podoba. Anglia. Zatem. Anglia. Tylko i wyłącznie Anglia ją została. Tu, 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 tu. Trzeba będzie powykańczać te niektóre kweściki. Bardziej zagwozdkowe. Trzeba będzie dumać.
Okej. Klątwa została rzucona. No. Gdzie to nam pokazuje? O, tu nam pokazuje. Dobra. Dobra. Tak, ale wpierw zobaczmy sobie, co on ma.
Hello there.
What do you have?
Co ty to masz? Co to jest za łuk?
I will see you later.
So long.
So long, sucker! <laughs> Dobra, pogadajmy tutaj z łowcą. Oddajmy zwierzyny. To, co nafarmiliśmy.
Eivor.
Ewa.
Good day to you.
Ups.
Beautiful, beautiful. Nature is amazing.
No i pięknie, wszystkie bestyjki. Kąszynie Wordra. No i Płaskorzeźba kapłanki. Dobrze, dobrze. Okej. No, to by było na tyle, jeśli chodzi o chatki łowieckie.
I brought something.
We always have need for this. This will help us. I'd pay well for this.
Nice, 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 nice. Czyli to mamy też prawie, prawie zrobione co futro baribala musimy jeszcze znaleźć. Tu jest pióro kruka, czaple i kieł psa.
I could really use this.
Okej. Tutaj dużo tego futro lisa polarnego. Jeszcze potrzebuję futro lisa polarnego.
Done for now.
Dobrze. No ale 6 sztabów wolframu mamy.
Until next time.
<clears throat> Elegancko. Elegancko. Gdzieś jeszcze chciałem iść. Tak, już wiem gdzie. Już nawet wiem, gdzie chciałem iść. Gdzie jest ten od tych rzeźb? Tu. Pyry, pyry, pu, pu, pu. Siema, piesio. Żegnam, piesio. Potrzebuję kły psa, więc.
Here you are.
More relics for your collection.
Show me what you found. Wonderful. And here is something for you.
Posąg rzymskiego gladiatora.
Bring me more like this.
Nice. O.
Here you are. More relics for your collection.
Let me see what you have. Wonderful. This should complete my collection.
Tarcza Gorgony.
Valet!
Nice. No. I kolejne za nami. Kolejne za nami. Pięknie. Pięknie. Dobra, zobaczmy, co to za topór w ogóle jest. To jest ten to normański, to jest dwuręczny. Okej, okej. To jest tarcza Gorgony. Dobra, ale my coś chyba jeszcze dostaliśmy, nie? To jest młot kowalski. Sztylet. Okej. Wygląda zacnie. Jak tam z questami to wygląda? To jest Asgard, tu są rzeczy tak. To jest ten Ragnar. Ragnar Ludbruk. Wiecie co? Zróbmy sobie go. Co to? Ragnar Ludbruk. Ludbruk. Ojojo. Tak. Pytanie, czy naprawili tego buga w tej jednej jaskini, żeby ten skarb dorwać, bo jak nie, to będzie trochę lipa. Pytanie, czy ten bug z tymi sztabami, co są na mapie widoczne, to też nie jest bug, bo klucza nie idzie znaleźć. Będę musiał się temu też przypatrzeć. No i co? Gdzieś tam jakieś łowienie rybek nam pozostaje, bo musimy złożyć offering. Do tego potrzebujemy rybki. Questy, do których trzeba będzie się gdzieś tam skupić, co nieco, żeby je rozwiązać, pogłówkować trochę. O, no. To w tym tygodniu na 100% kończymy Assassin.
Na 100%. 100% na 100%. No, za bugi niestety nie odpowiadam. To jest tylko i wyłącznie wina Ubisoft.
This pit. It fits the description in the letter about Ragnar Lothbrok.
Otwórz śmierć Ragnara? Ach, otwórz. What? Czemu tu się nic nie dzieje? Halo, zbugowało się? No nie gadajcie. Czekajcie. Zrobimy tak. Ekran tytułowy. Zobaczymy. Jak nie pójdzie, no to najwyżej jutro. Zobaczymy. O, chyba że jest też zbugowana, to wtedy dolina będzie na maksa. Ale oby nie, oby nie. Oby nie, oby nie. O, dobra. Kontynuujmy zatem. Zobaczmy, czy się coś odbugowało, czy też nie. I oby tak, i oby tak. Jasny.
There is the cage that held him.
O.
The site abandoned, as if used once for a ritual, and never again. Here, this is the place where Ragnar Lothbrok met his end. He must have been naked and bloodied, every drop draining into the pit. This supreme Drengr of all men, now King Aella's prize.
I have seen this day 1,000 times. Baldur keeps a cup of mead for me. I welcome my entry into the land of champions.
Mocked, ridiculed, humiliated. His honor did not budge. Dragged by cowards, thrown to snakes. They were more afraid than him.
I face death with a thirst on my lips. My reputation cannot be unwritten, inscribed on the hearts of those who fought beside me.
Set upon by venomous snakes, he stood and spoke with honor and spine for all who lived their lives for glory alone.
Oh, how the young pigs would grunt if they knew how this old boar suffered. You will meet them, Ale. One day, they will come.
His men came too late to save him. Those who fought for him, they loved him dearly. Their oaths unbreakable. I have sent your Drengr to meet you, great king. You will be with them once again. There, where he fell, something glints in the soil. There's something in this pit. Something left behind.
Cóż my tu mamy?
Ragnar's dagger. A fine seax of Damascus steel.
Nice. Nowy dagger. Oh yeah. Bardzo chętnie go ulepszę. Od razu najlepiej. Oh damn, oh damn. Da, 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 da. Kolejny piękny sztylecik. Tak.
What?
You like the looks of that one? Thank you for trusting these hands with your gear. Done for now.
Tak.
Tu jest ten, dobra. U, brakuje mi materiałów. No co, jeszcze na szybko kupmy. <coughs> Ten tytan schodzi teraz jak oszalały. Przy tych upgrade'ach.
You know you have use for this. There is always more where that came from. Is that everything?
I must take my leave.
Until next time, Eivor.
Until next time, Eivor. Ja. Chyba nie ulepszymy nawet. <coughs> Brakuje mi jeszcze. No dobra. Ale i tak jest 11, o 10. 17 będzie, okej. Czyli w teorii to mogę z tym porównywać. Przy zabójstwie detonuje bombę dymną, jeśli wróg ma przewagę liczebną. Każda trafienie przeważa niewielką liczbę punktów zdrowia. No właśnie, to jest to. Opis mi daje to właśnie. Zrobić to tak w takim razie. Wzrasta szansa na trafienie wzrasta po zabójstwie. No właśnie, właśnie. 113, 76. Tak kosztem paru damage'y. Zobaczymy jeszcze. Na pewno będę chciał ulepszyć. To jest fakt. To jest fakt dokonany. W snach. I gitara. Gitara.